No, mamy godzinę 12:29. No, kochani, przed chwilą przywiozłem paczkę. Paczka przyszła z Łodzi od pani Henryki i zawiera co? Zawiera Whiskasa. O! Bambusia. Bambusia, Kiciusia, gdzie idziesz? Nie idziesz pilnować paczki? Loluś, a ty? Kiciulku? Co? Nie? A co taki wystraszony? Co? Co taki wystraszony? To tu jest ktoś? Nie ma. Myślałem, że może ktoś w domku jest, ale nie ma w domku nikogo. No, temperatura prawie 24 stopnie. No, kotkom gorąco jest. Proszę, bambusia aż się kładzie na ziemi, żeby się ochłodzić. Mi też jest gorąco, także nie powiem. No, mamy 24,4 stopnia, czyli prawie 25 stopni. Kochani, nie w kij dmuchał. No, a to paczka. Tu opakowanie. I tu jest paczka od pani Henryki. Mamy tutaj 40 saszetek. I tutaj 40. To razem 80 saszetek Whiskasa. Bambusia, saszetki Whiskasa przyszły. Zobacz, kicia, kicia. Tu. Chodź. O, Jacuś idzie też. Jaculek, kiciulek. To kogo nam brakuje? Tutaj z tego składu żelaznego. Szramka. Szramka brakuje. No. Także ładne, smaczne delikatesy. Także pani Henryko, Bóg zapłać za te paczuszki. Bóg zapłać.
Życzymy zdrowia pani. O, jest Szramek. Szramek. Kiciulku. Jest Szramek. Także wszystkie kotki są z żelaznego składu. Także dziękujemy za te dary i oby zdrowie było u nas wszystkich. No, Bambusia, Kiciulka, nie rób fiku-miku. Co? No. I cóż, kociarze całego świata, łączcie się, łączcie się, wspierajcie się, kochajcie się i cóż więcej. Oby nam wszystkim zdrowie dopisywało. Bóg zapłać.